Halo, proszę zaczekać. Wyście są Geralt z Rivii?
Zależy, kto pyta.
Trzeci urząd skarbowy z siedzibą w Dorian, reprezentowany przez stojącego przed wami rachmistrza Chociebora Piętkę.
Uszanowania. No, o co chodzi?
Najkrócej mówiąc, o niezadeklarowane przychody.
Słucham?
Doszły nas słuchy, że na przestrzeni kilku miesięcy znacznie się pan wzbogacił, co wzbudziło nasze podejrzenia.
Nie masz aby nic pilniejszego do roboty?
Aktualnie nie, więc proszę się nie wykręcać, tylko odpowiadać na moje pytania precyzyjnie i wyczerpująco. Wykonywany zawód?
Wiedźmin, zabójca potworów.
Hmm, jednoosobowa działalność gospodarcza, sektor usługowy, rodzaj świadczonych usług, dezynsekcja, deratyzacja, demonstryzacja. Dalej, czy kiedykolwiek prowadził pan hurtową sprzedaż niewyprawionych skór krowich w okolicach Białego Sadu?
To jakieś żarty? Oczywiście, że nie.
Dobrze, dalej. Czy w obecnym roku podatkowym nabywał pan małże z intencją odsprzedania znajdujących się w nich pereł?
Nawet jeśli, to co w tym złego?
Artykuł osiemdziesiąty szósty Kodeksu Cywilnego. Kto świadomie nabywa towar poniżej wartości rynkowej, podstępnie wykorzystując niewiedzę sprzedającego, podlega karze pieniężnej równej dwustu procent zysku z transakcji. Brzmi znajomo? A teraz proszę odpowiedzieć, handlował pan tymi perłami, czy nie handlował?
No, niestety, zdarzyło się, ale nie wiedziałem, że to nielegalne.
Ignorantia legis non excusat, jak mawiali starożytni Wranowie. Nieznajomość prawa nie zwalnia z odpowiedzialności. A teraz ostatnie pytanie. Czy kiedykolwiek przywłaszczył pan sobie cudze ruchomości?
Mm, to znaczy?
To znaczy, czy kiedykolwiek wlazł pan do cudzego domu i zabrał stamtąd coś bez pozwolenia?
A gdzie? Kodeks wiedźmiński przecież zabrania.
Cieszę się, że respektuje pan zobowiązania cechowe. A teraz proszę poczekać momencik. Odpowiedzi z kolumny B porównujemy z tabelą siódmą, uwzględniamy mnożnik dla trwale bezdzietnych, ulgę siedem przecinek trzy procent z tytułu ryzyka zawodowego.
Wszystko się zgadza. Co do korony. <laughs> Doprawdy, jest pan wyjątkowo uczciwy.
Z grzeczności nie zaprzeczę.
W tych czasach obywatelskie cnoty to rzadkość. Trzeba je zatem nagradzać. Proszę.
Co, co, co to jest?
Dyplom praworządnego płatnika. Sugeruję go sobie oprawić i powiesić na ścianie na jakimś <laughs> honorowym miejscu. Gratuluję.